Nad rzeczką, opodal krzaczka, mieszkała kaczka dziwaczka. Lecz zamiast trzymać się rzeczki, robiła piesze wycieczki. Raz poszła więc do fryzjera.
Poproszę o kilo sera. Mogę? Mogę?
Dzień dobry, panie fryzjerze. Przychodzę do pana dziś. Niech fryzurę pan mi dobierze, której do twarzy będzie mi. Może pióra postrzępione, albo loki fale pokręcone, może afro rozprostować, całość też polakierować, może coś poszpilkować, albo wszystko ufarbować, może pasma kolorowe, chyba że ogolić głowę. O, dziękuję. Ile płacę?
Tuż obok była apteka.
Poproszę mleka pięknego.
Dlaczego Jasiu wciąż mizernieje? Bo to głuptasek witamin nie je. Witaminki, witaminki, dla chłopczyka i dziewczynki. Wszyscy mamy dziarskie minki, bo zjadamy witaminki. Witaminki, witaminki, dla chłopczyka i dziewczynki. Wszyscy mamy dziarskie minki, bo zjadamy witaminki.
Z apteki poszła do praczki kupować pocztowe znaczki.
Tu lewą mam Tu prawą rączkę mam, jak praczki pracują, pokażę ja wam. Tak piorą, tak piorą przez cały długi dzień. Tak piorą, tak piorą przez cały długi dzień. Tu lewą mam rączkę, tu prawą rączkę mam. Jak praczki pracują, pokażę ja wam. Mieszają, mieszają przez cały długi dzień. Mieszają, mieszają przez cały długi dzień.
Gryzły się kaczki okropnie.
A niech tę kaczkę gęś kopnie.
Znosiła jaja na twardo i miała czubek z kokardą. A przy tym na przekór kaczkom czesała się wykałaczką.
Taka mała?
Kupiła raz maczku paczkę, by pisać list drobnym maczkiem. Zjadając tasiemkę starą, mówiła, że to makaron. A gdy połknęła 2 złote, mówiła, że odda potem. Martwiły się inne kaczki,
Co będzie z takiej dziwaczki?
Aż wreszcie znalazł się kupiec.
Na obiad można ją upiec.
Pan kucharz kaczkę starannie piekł jak należy w brytwannie. Lecz zdębiał obiad podając, bo z kaczki zrobił się zając. W dodatku W buraczkach. Taka to była dziwaczka.
Co to takiego?